Cześć, witam. 2 tygodnie temu pokazywałem Wam w odcinku na sucho, jak przerobić pokrywę podnośnika, pompę, jak złożyć napęd. To wszystko Wam pokazałem. Dostałem oczywiście od kogoś tam opierdziel, że jak podłączyć, że tu wyjście na rozdzielacz, tu od tego, a tu z powrotem, tutaj powrót, że tam musi być inaczej, że to jest źle. Więc moi drodzy, dzisiaj odwiedziłem mojego dobrego tokarza, który mi bardzo pomógł. Tylko muszę jeszcze sobie tą obudowę za chwilę przedmuchać i Wam coś pokażę. A więc tak, obudowa już jest przedmuchana, ponieważ była gwintowana. Za chwilę się wyleje fala hejtu tych, którzy sprzedają pokrywy po 400, 450 zł na Allegro czy innych portalach, bo za takie pieniądze niestety pokrywy widziałem. Zrobicie to samemu. Zobaczcie. Pierwszą rzeczą, jaką musiałem jechać zrobić, to sfrezowanie w tym miejscu pokrywy. Mój tokarz to ogarnął, sfrezował mi to tutaj ładnie. Nagwintowaliśmy to na M18 razy 1,5. Czemu nie zrobiłem tego prosto? Czemu nie zrobiłem tak? Stwierdziliśmy, że tu, w tym miejscu, jeżeli wyjdzie nam kanał, może być tak, że będziemy musieli to maksymalnie spłycić. Tu. Jak najgłębiej podejść, bo obawialiśmy się, że żeby nie zniszczyć pokrywy przede wszystkim. Obawialiśmy się, żeby nam tutaj nie musiało tak do tego momentu dojść, żeby to nagwintować w tym samym miejscu. Po kontaktach z użytkownikami stwierdziliśmy, że jednak to jest najlepsze miejsce ze względu na to, że tutaj nam trochę będzie wspornik od zaczepu polowego nam trochę tutaj kolidował, więc stwierdziliśmy, że robimy to w tym miejscu. Na chybił trafił, może niekoniecznie, ale w tym miejscu nam to pasowało. Tu nie będzie nam kolidować żaden przewód, tu też. Tu mamy do korka spustowego mamy dostęp, tu ewentualnie przewód. Fakt faktem troszeczkę będzie trzeba podciąć ramę zaczepu polowego, no ale niestety takie są, a nie inne uwarunkowania zamontowania tej pokrywy. Tu mamy 18 razy 1,5, czyli ten sam gwint co tutaj. Zaraz sobie jeszcze to sprawdzę, tylko sekundka, dobra?
Jednak chciałem Was wprowadzić w błąd. Rozmawiałem z tokarzem swoim i mówi, że to jeżeli 18 byśmy zrobili, to byśmy tą ściankę z boku bardzo osłabili, bo się zrobiła bardzo cienka. Zrobił to na 16. Z tym, że tu jeżeli przyjdzie nypel prosty, można go rozwiercić, ponieważ ta strona, tu jest szeroki kołnierz, więc nam tutaj też uszczelni, a niestety jeżeli chodzi o 16, 18 gwint, kołnierz już jest bardzo mały i może nam tego nie uszczelnić, więc tutaj jest na 16. Jeżeli przyjdzie tutaj oczko, bo można zrobić sobie oczko, wyjść na prosto w tą stronę lub do tyłu albo do przodu, w zależności jak to komu tam pasuje. Oczko nam uciśnie, śruba przyjdzie nam tutaj 18, bo 16 z otworem na dziesiątkę, więc tutaj będzie na ten, tylko ewentualnie będą nas dławiły otwory w śrubie KNC. Mamy tu wyjście i no kolejna rzecz, to moi drodzy, trzeba nagwintować ten otwór. Tak jak widzicie, nie wiem czy to widać, bardzo głęboko tutaj jest nagwintowane, bo aż dotąd najprawdopodobniej, niepotrzebnie, bo wystarczyło tylko dotąd. No ale niestety człowiek chciał dobrze, pan Krzysztof, ja jestem zadowolony. Tu mamy koreczek. O. I teraz zobaczcie. Już nam tutaj za chwilę się pojawi. Już nam się pojawia. Na imbusik. Czyli pokrywa nie jest zaspawana. Można go w każdej chwili wykręcić. Tam zaślepić otwór i jak najbardziej pokrywę. O, już sobie zaczyna stawiać opór. Jeszcze nie. Tam można kręcić do oporu ze względu na to, że gwint jest ze stożka. O! Dokręcicie jeszcze sobie to dokręcę, ale tu już jest koreczek. Jeżeli chodzi o to, dokręcony. Jest dokręcony, zabezpieczony ten przepływ. I teraz, moi drodzy, podłączamy sobie rozdzielacz. Rozdzielacz zewnętrzny, nie obciążający nam podnośnika fabrycznego. Prawidłowy Podłączymy go i troszeczkę tak niby dobrze, ale nie do końca. A mianowicie dostałem OPR, że źle wam to przekazuję. A mianowicie teraz z tego wyjścia, o, to sobie zrobię tak, tą pokrywę sobie obrócę. Z tego wyjścia idzie zasilanie pod P, czyli power. I teraz powrót z tego, czyli litera T, tank, zbiornik, można, podkreślam, można podłączyć pod to wyjście. I teraz tak, pompa będzie pchała ciśnienie tu, leci do rozdzielacza, przez rozdzielacz wchodzi tym wyjściem, idzie do góry do plecaka i zasila nam plecak. Trochę takie bezinwazyjne, trochę takie nie do końca januszowe rozwiązanie, ale to jest dobre, gdy nie obciążacie podnośnika, czyli korpusu podnośnika, podnośnika hydrauliki zewnętrznej do maksymalnych przeciążeń, maksymalnych ciśnień. Bo jeżeli cofnie Wam się olej, tu zrobi się ciśnienie i olej się cofnie po przewodach tu na sekcję, może uszkodzić Wam rozdzielacz. Taka jest zasada. A mianowicie jest to pospolicie zwana cofka, czyli wzbudzenie ciśnienia na zasilaniu podnośnika i może się tutaj wytworzyć nam ciśnienie i uszkodzić tu, albo pęknie kołpak, bo nic innego, ewentualnie o-ringi może powypychać, ale nic innego się nie powinno stać. Ale teraz najważniejsza rzecz, czyli prawidłowe podłączenie rozdzielacza zewnętrznego współpracującego w linii z tym oto rozdzielacz, z tą oto pokrywą i z tym rozdzielaczem, który jest u góry, czyli hydraulika zewnętrzna ciągnika, jak i podnośnik. I teraz, gdy podłączycie to tym sposobem, o którym mówiłem przed chwilą, jeżeli będziecie operować turem, czy ładowaczem, czy powiedzmy hydrauliką z przodu na tuza, czy cokolwiek, tu działać podnośnik, czyli hydraulika zewnętrzna i podnośnik nie będzie działał, ponieważ ciśnienie będzie pchało tutaj i tu coś tam może się dziać, ale nie musi, w zależności od tego, ile tego oleju stąd będzie szło. Jednocześnie nie ma opcji, żeby to działało. Następna rzecz.
Aby to zrobić prawidłowo, i ktoś już o tym pisał w poprzednim filmie, robimy to przez tuleję ciśnieniową, a mianowicie, moi drodzy, żeby można było korzystać i z podnośnika, i z rozdzielacza jednocześnie, przychodzi tuleja ciśnieniowa. Nie mam tulei, ale tuleja ciśnieniowa to jest takie coś ala taka redukcja z zaworkiem, wkręcana w to miejsce. Wykręcamy ten pynolek, tą zaślepkę. Ona jest wykręcana i w to miejsce wkręcamy tuleję ciśnieniową. I teraz jak to podłączyć? A mianowicie znowu z tego wyjścia ciśnienie pakujemy pod literę P, ale powrót ten z rozdzielacza nie wraca już tutaj, tylko musimy sobie zrobić dodatkowy powrót. Najprościej, najszybciej przez wlew oleju, przez miarkę wlew oleju przez skrzynię biegów, powrót. Ewentualnie jak ktoś chce się bawić, może sobie zrobić powrót w korek spustowy. Też jest taka możliwość i też tak można to podłączyć. Tylko że jak już olej będzie spuszczony, no to w skrzyni jednak trochę jeszcze go będzie, no to jest zabawa, no każdy robi jak uważa. Można, nie trzeba. I teraz pod tą tuleję ciśnieniową podłączamy zasilanie z tulei ciśnieniowej w miejsce tu. I teraz tuleja ciśnieniowa tu podaje nam olej i tym oto kanalikiem olej płynie sobie rureczką do korpusu podnośnika. I teraz jeszcze Wam powiem najważniejsze awarie, takie, które możecie sobie sami sprawdzić. Pompy hydraulicznej, gdzie często ludzie wymieniają niepotrzebnie pompy. Ale to jeszcze chwileczkę. Więc tak jak najbardziej prawidłowe, czyli podłączenie przez tuleję ciśnieniową, tu i zasilanie do góry. Ale moi drodzy, teraz tak. Największe i najczęstsze błędy eksploatacyjne przy pompie podnośnikowej. A mianowicie często się zdarza tak, że wymieniacie niepotrzebnie pompy ze względu na to, że ktoś tam coś tam stwierdził, że coś nie działa. Więc moi drodzy, jeżeli sprawdzamy ciśnienie, najlepiej sprawdzić ciśnienie na pompie w tym miejscu.
Tu wkręcamy sobie redukcję, zegar, zawór i raczej zawór, redukcję i zegar. Po przewodzie robimy sobie takie złącze kontrolne i tutaj mamy pogląd na ciśnienie, nietypowe na hydraulikę, chociaż też tam można się bawić, ale złącze kontrolne tutaj też nam to pokażę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli wywrot działa prawidłowo, a nie działa podnośnik, czyli na przykład podniesie do góry i opuści, gdy go zgasicie, trzeba szukać przyczyn w podnośniku, nie w pompie. Jeżeli znowu działa podnoszenie, czyli podnosi jakiś tam pług, podnosi jakiś balot, czyli jakiś tam wycinak do kiszonki i nie ma z tym problemu, a nie wywraca, znowu trzeba szukać przyczyny w podnośniku, nie w pompie. Nie szukajcie przyczyn w pompach. Jeżeli ciśnienie momentalnie spadło i nie działa podnośnik, nie działa wywrot jednocześnie, najprawdopodobniej pierdyknął napęd. To jest częsta awaria tego napędu, lubi pęknąć ten wspornik, ewentualnie tutaj wyrywa krzyżaki na załączeniu, więc to taka jest też awaria dosyć częsta, więc pompa niekoniecznie. Następna rzecz, jeżeli chodzi jeszcze o pompę, należy zwracać często uwagę na filtr, ponieważ filtr ciągnie syf z samego dołu. Musi być on w miarę przemyty, wyczyszczony. Co jakiś czas powinno tam się niestety tą pokrywę zdjąć. Wiadomo, że to jest ustrojstwo, bo trzeba olej spuszczać i inne rzeczy. No ale jeżeli będzie zasyfiony filtr, on się będzie otwierał i ciągnął cały syf na pompę, skraca jej życie. A później są, a panie, 2 lata mi ta pompa wytrzymała, co to za gówno, coście mi sprzedali czy coś. No niestety tak jest, a nie inaczej. Szczególnie gdzieś tam ciągnik pracuje w turze, w ładowaczu czołowym jest wykorzystywana często hydraulika. No to niestety trzeba się z tym właśnie liczyć, że coś takiego się może dziać. A następna rzecz, panie, no 60, 1,5 tony nie podniesie, przytrzymaj mi piwo, zaraz ci pokażę. Więc to są też takie właśnie historie, no może z życia wzięte, no tak, z życia wzięte, bo nie można tego inaczej nazywać, bo takich tutaj, jak to mówią, maszyna ino gwizda, ino operator, <clears throat> no tak jest jak jest. Maszyny też są często przeciążane i dźwigają, więc wiadomo, że ten sprzęt musi być wykorzystywany, ale przede wszystkim to ja powtarzam z głową. Jeżeli coś robić, to naprawdę robić to z głową.
Następną rzeczą, jeżeli chodzi o to, że podnośnik sam przez noc opuszcza, trzeba zacząć od rzeczy najtańszej, czyli zdejmujemy podnośnik, koszt uszczelki około 5, 6, 7 zł i wymieniamy uszczelniacze na tłoku. Trzeba zobaczyć, co tam się dzieje. Jeżeli chodzi o sam podnośnik, postaram się Wam go omówić w innym odcinku, w serii typowo o podnośniku. Mam podnośnik u siebie po regeneracji, więc tutaj będę Wam się starał coś nie coś opowiedzieć. Jeżeli chodzi jeszcze o pompę, jak można jeszcze sprawdzić pompę? Bardzo prosty sposób i nie potrzeba do tego żadnych zaworów, żadnych zegarów dodatkowych. Na wolnych obrotach, takie, żeby tam sobie ciągnik pyrkał, także ma ochotę zgasnąć, ale że jeszcze chodzi. Podnieście dźwignię od wywrotu do góry. Jak będziecie słyszeli, że ciągnik przydusza, że chce go zgasić, na 99,9 pompa jest ok. To jest taka przede wszystkim metoda po januszowemu, PGR-owska, ale tak to można sobie sprawdzić. I jeszcze jedna rzecz, którą Wam chciałem powiedzieć. Czasami może się zdarzyć tak, że podnośnik będzie dobry, rozdzielacz w podnośniku będzie dobry, pompa i napęd będzie dobry, ale dalej będzie trzeba mu albo gazować, żeby podniósł, albo dalej nie będzie podnosił. Moi drodzy, przede wszystkim są dwie rzeczy, które jeszcze ulegają awarii. Częstą awarią jest ta rurka, która idzie od pompy do zaworu, lubi sobie pęknąć. Więc tu jeszcze jest pal licho, żeby ją wymienić, to wykręcamy pompę, wymieniamy rurkę, skręcamy, spawamy, wymieniamy na nową, na mosiądz spawamy, różne macie metody. Tą rureczkę skręcamy i działa. Ale tu przychodzi łącznik pokrywy pompy z obudową tylnego mostu i od góry w podnośniku przychodzi łącznik korpusu podnośnika z obudową tylnego mostu. Ale od dołu do góry olej jakoś popłynąć musi. Tu przychodzi taka rurka, ja ją pokażę w odcinku właśnie o podnośniku. Coś tam będę chciał powiedzieć. Zresztą podnośnik składa się z kilkuset elementów, więc wybaczcie mi, ale wszystkiego Wam też nie powiem. No bo niestety człowiek na wszystkim się nie może znać. Podnośnik jest taki, jaki jest. Co wiem, to Wam powiem.
Ale tu idzie rurka od góry do dołu, ona oplata z prawej strony zygzakiem. Rureczka wygląda gdzieś w ten sposób, tak? Tak, na dół i do pompy. Ona tutaj pokrywę mechanizmu różnicowego oplata, musi obejść bokiem i ona też niestety raz na pół roku sprzedajemy. Raz na kwartał, raz na pół roku sprzedaję tą rurkę, bo też pęka. No i niestety, żeby tam wymienić, najlepiej wyjąć mechanizm różnicowy. To jest najprostsza metoda. Tą rurkę trzeba wtedy ścisnąć, ona musi się rozejść. Trzeba ją od góry zaklepać tak ładnie, od dołu najlepiej też. No niestety taka jest z tą rureczką zabawa. I to też taka jest częsta awaria. No w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to wszystko. Więc tak jak mówię, najprostsza metoda, czyli zasilanie idzie tam z dołu do rozdzielacza, tu powrót do tego. To jest taka najprostsza Januszowa. Jeżeli chodzi o prawidłową, to najlepiej jest tutaj przez tuleję ciśnieniową. Nie patrzcie na to, że to jest rozdzielacz jednosekcyjny, bo czy 2, czy 3, czy 4, czy 5. Zasada będzie ta sama. Czy to będzie na dźwignię, czy to będzie elektro, czy na linkę, czy to będzie jakiś na elektrozaworach. Będzie podłączenie i zasada ta sama. W tym odcinku co wiedziałem, to powiedziałem. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.